Dziennik koronawiary. Odcinek sześćdziesiąty siódmy. Kochani, kiedyś w rzymskim areszcie siedział człowiek niezwykle bogaty. Niezwykle nie wielkością majątku, niezwykle jego jakością. Człowiek ten był podsądnym w procesie i musiał liczyć się z materialnymi stratami, ale jego majątek był nieutracalny, niezbywalny, nieściągalny, nierabowalny. Wiecie, że mówię o Pawle, apostole, bo on teraz przez swój list jest naszym towarzyszem w izolacji. Mówię zaś o tym, bo dziś w aresztach naszej zawirusowanej biologicznie i ideologicznie rzeczywistości, tu skąd piszę i na całym świecie, siedzą ludzie niezwykle bogaci, niezwykle niewielkością majątku, niezwykle jego jakością. Wśród tych ludzi jesteś ty i ja. A stan naszego majątku opisuje fragment tak długi, że nie jestem w stanie go przeczytać. Ale możesz sięgnąć po spis Pawła, bo to zasadniczo ten sam spis. Możesz zapoznać się z nim osobiście, jak przystało na właściciela. Rozpoznasz ten spis, bo zaczyna się od słów: On wybrał nas w nim. To nie koniec. Dziś w aresztach naszej zawirusowanej biologicznie i ideologicznie rzeczywistości więdną miliony ludzi bez nadziei, zaklinający własny los frazesami popkultury. Skontaktuj się z nimi jak Paweł, apostoł, z nami. Tu nie chodzi o to, czy Bóg ich wybrał, czy nie wybrał. On wybrał Jezusa, a nas wszystkich w Nim. Chodzi o to, by wybrali wybranego i znaleźli się w Nim, jak my. Tak zaczyna się wieczna przygoda. Jesteście treścią moich modlitw. Do usłyszenia.